Witam, moi mili, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Dzisiaj przesłanie od kart Lenormand. Bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania. Co karty Lenormand mają nam do przekazania na najbliższy czas? Zmiany, moi drodzy, rozwiązanie tajemnicy, no i mamy trochę zagrożenia. Uwaga na fałszywe osoby. Tutaj się wyjaśni wiele spraw i porozumienie. Porozumienie, moi drodzy, duchowe, porozumienie w miłości czeka nas, ale też pamiętajmy o tym, że niektóre osoby naprawdę mogą wyjawić nam tajemnice, powrócić możemy do starych spraw i tutaj nie wszystko może być fair. Mam na myśli, moi drodzy, powroty, bo tutaj powroty osób, powroty sytuacji. Musimy przyjrzeć się bliżej naszym znajomościom. Musimy przyjrzeć się bliżej może rodzinie. Nie wszyscy są możliwe, że szczerzy i to w najbliższym czasie wyjaśni się, rozwiąże się właśnie ta zagadka przy księżycu i przy kluczu, wyjaśni się zagadka. Wiele osób, moi drodzy, oczywiście te niejasne sytuacje mogą dotyczyć spraw domowych, ale też spraw zawodowych. Pomimo wszystko, że czeka tutaj trochę nas nieporozumienia, możliwe, że trochę zdziwienia nawet może, czy rozczarowania. To wszystko obróci się, moi drodzy, w dobrą stronę, w pozytywną stronę w naszym kierunku. Są te łabędzie, dojdzie, moi drodzy, do porozumienia. Porozumienia. Możliwe, że niektórzy będą, kochani, powracać do swoich starych prac, do swoich starych miejsc zamieszkania, bądź też niektórzy mogą otrzymać w najbliższym czasie nowe klucze. Nowe klucze, moi drodzy, do domu, do mieszkania, bądź też do czyjegoś serca, moi drodzy, otrzymacie takie pozwolenie od tej drugiej osoby, od tej drugiej połówki do waszego serca. Także ja Wam życzę takiego wyjaśnienia, moi drodzy, pomimo tego zamieszania, które tutaj widać w tych kartach, ale tutaj są pokazane dosyć duże zmiany, mamy transformacje, które przychodzą, moi drodzy, bo są potrzebne te zmiany. Jest ta zmiana po to, aby nadeszło wyjaśnienie, moi mili, i porozumienie, tak jak mówię, czy to w miłości, czy to w sprawach zawodowych. To jest ogólne czytanie, więc tak myślę, że powinnam powiedzieć, moi drodzy, że w miłości i w sprawach zawodowych. Także jeśli będzie to zamieszanie, nie martwcie się, jeśli będzie ktoś fałszywy, choć może w jakimś minimalnym stopniu, to wszystko się wyjaśni, naprawi. Będzie, moi drodzy, porozumienie. Także pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia.